O. Jak szukacie Harley'a, to u nas są możliwe jazdy testowe. Można sobie usiąść na motocyklu, sprawdzić, jak się czujecie, przejechać. Co prawda nie mamy tych motocykli dużo, bo został tylko jeszcze Heritage Softail. Bardzo, bardzo ładny motocykl, gotowy do drogi, zarejestrowany, opłacony, z małym przebiegiem. I co jeszcze mamy? I jeszcze mamy Crossbonesa. Mamy jeszcze Crossbonesa. W Crossbonesie dzisiaj będę zmieniał olej, tak żeby było wszystko też gotowe. Nowy akumulator. Crossbones jest w tej chwili za chyba pięćdziesiąt pięć tysięcy. Też zarejestrowany, gotowy do jazdy. Także miłego dnia Wam życzę i trzymajta się, bo już się sezon, sezon się zbliża. Także odpalajta swe motory, a jak nie macie, to zapraszam, zapraszam do mnie, może coś sobie znajdziecie fajnego na sezon. Trzymajta się, cześć!